W zasadzie to tematyką religijną czy ciekawostkami historycznymi na tym kanale się nie zajmujemy. Jednak odkrycie ukraińskiego badacza nie pozwala mi milczeć. Otóż twierdzi on, że przodkowie Jezusa pochodzą z terenów cywilizacji ukraińskiej. On sam biegle posługiwał się gwarą łemkowską.
А ми підкреслюємо, що Ісус Христос був українцем.
Ja pierdolę.
Musicie przyznać, że to wszystko wywraca do góry nogami aktualną wiedzę teologiczną i wychodzi na to, że Ukrainie zawdzięczamy nie tylko pierwszą cywilizację, nie tylko zalążki państwowości, wynalezienie koła czy pługu, ale także i religię.
Rozum odleciany, czy co jest?
Witam Was. No sami widzicie, że mamy do czynienia z przypadkiem beznadziejnym. Gdyby to mówił jakiś chłopecek z internetu, to nawet bym wam nie zabierał czasu. No ale to mówi ukraiński polityk, działacz społeczny, biznesmen, nauczyciel, no i badacz historii cywilizacji ukraińskiej Rostysław Nowożeneć. Mamy rok dwa tysiące osiemnasty, święta Bożego Narodzenia, to było w formie złożenia życzeń, takie rewelacje. dwa tysiące osiemnasty, czyli według kalendarza cywilizacji ukraińskiej siedem tysięcy pięćset dwudziesty szósty rok, a Jezus był Ukraińcem.
Слава Україні! Отже, дві тисячі вісімнадцятий рік, але за українським літочислом це сім тисяч п'ятсот двадцять шостий. Сонячний орійський колодар. Шановні друзі, ми стоїмо напередодні Різдва, напередодні Різдва Христового, напередодні Різдва Ісуса Христа, українця. А ми підкреслюємо, що Ісус Христос був українцем.
Nowożenec polemizuje z odkryciami innego ukraińskiego badacza, Ihora Nowoneca, który odkrył, że Jezus jednak nie był Ukraińcem. Bo musicie wiedzieć, że całe zamieszanie jest z tego powodu, że przodkowie Jezusa przybyli do Nazaretu na tysiąc dwieście lat przed naszą erą. W tym czasie z Ukrainy wychodziły wielkie fale migracyjne, które pozakładały inne cywilizacje. Ci ludzie woleli założyć inne cywilizacje niż wrócić siedem i pół tysiąca lat temu w Ukrainę.
До речі, відомий дослідник Ігор Каганець, він е, підготував матеріал, який говорить: назвіть хоч один доказ, що Ісус Христос не був українцем. Ісус Христос походить з території України, його нащадки походять з тери-, предки, властиво, з території України, тому що відомо, що В тисяча двохсотому році до нашої ери з України відбувалася чергова хвиля розселень
Musicie wiedzieć, że ukraińskie korzenie nie mają tylko Palestyńczycy, ale także Celtowie, Galowie czy Cymeryjczycy.
по світу. І в тому числі було розселення в Палестину. Племена галів, кельтів, кімерійців, які проживали і формувалися на території України.
Kolejna ciekawostka historyczna, która zarazem jest poszlaką, że Jezus był Ukraińcem, to nazwa Galilea, która wzięła się od ukraińskiej Galicji. Musieli taką nazwę przyjąć ukraińscy osadnicy.
На території Палестини заснували Галілею. Північна територія Палестини так і називається. Чому всюди підкреслено, що Ісус Христос був галілеянином? Ми ж пам'ятаємо, що інці, інці всюди писало на розп'яттях Ісуса Христа. Ісус Назарецький, цар Іудейський, він з Nazaret, з Галілеї. А в Галілеї, як відомо, жили вихідці з України. Тобто він за походженням є українець.
Jednak przede wszystkim chodzi o wygląd, prawda? Patrząc na święte obrazki, widzimy, że Maryja miała błękitny kolor oczu. Jej kolor włosów, cytując ukraińskiego badacza, także nie był semicki, tak samo jak kształt nosa Jezusa Chrystusa. No i przede wszystkim Jezus Chrystus był wysokim mężczyzną, około metra osiemdziesiąt.
За антропологічним типом він є українцем. Діва Марія, його матір, є в літописних джерелах, вона була синьоокою, голубоокою. І колір її волосся, вона абсолютно не належала до семітського типу. За антропологією Ісус Христос був високий, турійська плащівниця, мав зріст близько метр вісімдесят, а іудеї були низенькими, не більше як сто шістдесят сантиметрів. Він мав русяве волосся, мав прямий ніс, іудеї, ми знаємо, ніс з горбинкою. Він мав вираз типовий для арійців, для слов'ян.
No, język. Otóż według tego badacza zbagatelizowano ważny fakt. Zanim spisano Torę, potem Pismo Święte, to oryginał. Oryginalna księga jest napisana w języku łemkowskim, w ojczystym języku Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus, będąc przybitym do krzyża, zwracał się do osób postronnych, I tych, które znał również gwarą łemkowską.
І навіть за мовою, хто знає прадавню українську мову, її зберегли лише в Карпатах, зокрема лемки, він на хресті, як відомо, під час мук згадують завжди рідну мову, не задумуючись над тим, якою мовою ти говориш. Він говорив практично лемківською говіркою.
Przyczyny tych kocopołów doskonale tłumaczy końcówka, kiedy ten ukraiński polityk mówi, że Ukraińcy powinni być z tego dumni, powinni wręcz przypominać światu, jak wiele im zawdzięczamy.
І про це все потрібно пам'ятати. Ми повинні вірити ще, що Ісус Христос це є прадавній українець. Українці повинні пишатися своєю історією, пишатися тим, що ми є найдавніша нація, та що дала світові першу цивілізацію, першу державу, перше колесо, землеробство, плуг. Все це надбання українців, які поділилися з світом. Отож, колядуємо, українці! Слава Україні!
Dzięki za trzy złote. Pozdrawiam cię, Stefan Bandera. Oczywiście, że pozdrowię.
Tak jak mówiłem, to jest przykład skrajny, ze względu na zbyt dużą abstrakcję nie przebił się do mainstreamu, ale jednak doskonale obrazuje nam aktualne problemy ukraińskiej polityki historycznej. No i to tyle ode mnie. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną. Przypominam, zakładka wideo, gdzie macie wszystkie filmy od najnowszego do najstarszego, na portal syp kropka t v od sypywania, gdzie są filmy najstarsze, archiwalne, których nie ma już na YouTubie. Moje konto na Twitterze, wpisując Uszinek, czy kanał, gdzie pykam sobie w gierki, wpiszcie na YouTubie Tatusiek. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. No, pamiętajcie, że najważniejsze, iż jesteście jego widzami. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.